Siemanko, tu Kepler, witam w kolejnym materiale. Dzisiaj otworzymy sobie taką oto tutaj paczkę, dużą puszkę z naklejkami uefa Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery Germany od Topps. Zobaczymy, co w niej się trafi. Tam jest dziewięć saszetek, pięćdziesiąt cztery naklejki. Zapraszam. Witam ponownie, nie ma na co czekać, bierzemy się za otwieranie. W puszce mamy, tak jak mówiłem, dziewięć saszetek, pięćdziesiąt cztery naklejki. Zobaczymy, czy w końcu uda mi się uzupełnić kolekcję o kolejne karty z Polakami. Do tej pory nie miałem szczęścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć saszetek. Odkładamy, bierzemy pierwszą z nich. Do tej pory, tak jak mówiłem, szczęścia za dużego do kart z Polakami nie miałem. Miejmy nadzieję, że się to odwróci i teraz przynajmniej jedną taką podwójną naklejkę trafię. Na początek mamy herb Węgier, Fabiana Ruiza z Hiszpanii, stadion w Berlinie, Soyuncu z Turcji, Dendonckera z Belgii i Webera z Austrii. Szału nie ma, ale naklejki są losowo, więc każdej może się trafić coś ciekawego, ale widzę, że Kevin De Bruyne jest kartą notorycznie trafianą. To już chyba trzecia albo czwarta naklejka z nim. Także wersja kapitan Kevin De Bruyne. Pasalic z Chorwacji, podwójna naklejka, ale jest to Ukraina. Doudera z Czech, Alibek z Rumunii i Delix z Holandii. Kolejna saszetka. I tutaj mamy Kingsleya Comana w wersji złotej. Ciekawa karta. Tutaj mamy jedną z kart początkowych, gdzie mamy wszystkie reprezentacje z jednej z grup. Sommer ze Szwajcarii, Bowen z Anglii, Vlahović z Serbii i Hjulmand z Danii. Polaków dalej nie widać. Zobaczymy. Ale widzimy, że tutaj ciekawa karta. Franz Beckenbauer. Legenda Niemiec. Bardzo fajny traf.
Sutalo z Chorwacji, Nego z Węgier, Christiansen z Danii, Ratiu z Rumunii, Kunde z Francji. Saszetka kolejna. Kapitan Dusan Tadic z Serbii, Porro z Hiszpanii, Bastian Schweinsteiger, druga z legend z Niemiec, Aktürkoğlu z Turcji, Hanczko ze Słowacji, Gakpo z Holandii. Gdzie są ci Polacy? Dobra, następna saszetka. Josko Gvardiol z Chorwacji. Tutaj też część naklejki z reprezentacjami z Euro. Ryan Jack ze Szkocji, Vitinha z Portugalii, Doku z Belgii, Mlakar ze Słowenii. I to chyba będzie jedna z rzadszych kart, bo z tymi fioletowymi obwalutami chyba są naklejki rzadsze. Kapitan Virgil van Dijk. Bardzo fajny traf. Tutaj mamy dwie karty Walijczyków, dwie naklejki Walijczyków. Jamal Musiała z Niemiec i Luksemburczycy. Też podwójna naklejka. Olimpiu Morutan z Rumunii i tutaj mamy miasta ze Słowenii. I co mamy dalej? Mamy sobie herb Ukrainy. Mancini z Włoch. Podwójna karta Ukraińców Jarmolenko i Cygankow. Bernardo Silva z Portugalii. Abada i Solomon z Izraela. I Andreas Christiansen w wersji Top jedenaście z Danii. I ostatnia saszetka z tej puszki. Co w niej będzie? Co w niej będzie? Billy Gilmour z Szkocji, Mehmeti z Albanii, stadion w Monachium, Jude Bellingham z Anglii, Velikowicz z Serbii i Lukeba z Francji. Polaków niestety nie było. Zobaczymy, co będzie w kolejnych saszetkach, kolejnych puszkach, które otworzę. Miejmy nadzieję, że w końcu uda mi się trafić więcej niż jedną podwójną naklejkę Polaków, którą obecnie posiadam w albumie. No i co? Trzeba życzyć sobie szczęścia w kolejnych paczkach i saszetkach. Pozdrawiam, tyle na dziś. Cześć!